Otwarto oferty na kolejny odcinek trasy S sześć, tym razem chodzi o fragment trasy Bobrowniki-Skórowo. Wpłynęło w sumie sześć ofert w postępowaniu przetargowym na projekt i budowę drogi ekspresowej. Odcinek między Bobrownikami a Skórowem jest jednym z trzech odcinków między Słupskiem a Lęborkiem. Ma on długość trzynastu kilometrów i powstanie tam trasa dwujezdniowa, podobnie jak na innych odcinkach pomorskiej ekspresówki. Droga ekspresowa S sześć zapewni bezpieczne i sprawne połączenie Słupska z aglomeracją trójmiejską, Małym Trójmiastem Kaszubskim, Lęborkiem, Koszalinem, Kołobrzegiem i Szczecinem. Dzięki jej budowie uzyska się poprawę płynności ruchu, skrócenie czasu przejazdu, odciążenie układu dróg i ulic lokalnych, poprawę stanu bezpieczeństwa w sieci dróg krajowych oraz zmniejszenie uciążliwości ruchu drogowego dla otoczenia. W budowie w województwie pomorskim są już trzy odcinki S sześć między Bożym Polem Wielkim a Gdynią o łącznej długości około czterdziestu dwóch kilometrów. Natomiast w przetargu jest łącznie siedem odcinków trasy o łącznej długości stu czterech kilometrów.